We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We
Witam wszystkich na moim kanale i zapraszam na przegląd asortymentu świątecznego, ale nie tylko. Już przy samym wejściu mamy bardzo dużo różnego rodzaju ozdób i dekoracji świątecznych, tak więc od tego zaczniemy. I tutaj pierwsza nowość, taka dekoracja bałwan za czterdzieści pięć złotych. Ogólnie przeglądając te dekoracje zauważyłam, że część z nich jest z zeszłego roku. Za dwadzieścia siedem pięćdziesiąt mamy taką choinkę w worku jutowym i kolejne ozdoby, taki renifer. On kosztuje trzydzieści złotych. Za dwadzieścia dwa pięćdziesiąt mamy takie drzewko ozdobne, ceramiczne i obok taka szyszka szklana L E D owa za trzydzieści pięć złotych. I tutaj dziadki do orzechów za czterdzieści pięć złotych. Bardzo dużo różnego rodzaju skrzatów. Tutaj taki mniejszy siedzący skrzat za trzydzieści złotych. Dwie wersje do wyboru. Te skrzaty, o ile dobrze pamiętam, są właśnie z zeszłego sezonu. Z tej strony mamy różnego rodzaju światełka, sznury L E D owe. Za dwadzieścia siedem pięćdziesiąt na przykład tego typu sznur L E D owy. Z lewej strony mamy taką nowość, dekoracja gęś za pięćdziesiąt pięć złotych. To muszę powiedzieć, że jest naprawdę coś nowego, bo gęsi jeszcze w tym roku nie widziałam w żadnym sklepie. Średnia wielkość, tak mniej więcej ona wygląda. No muszę powiedzieć, że kwota pięćdziesięciu pięciu złotych jest dość wysoką ceną. I druga strona. A tutaj jeszcze mamy aniołki. One były w zeszłym roku za trzydzieści pięć złotych. Taka dekoracja wykonana z jakiejś ceramiki. Obok mamy świeczki L E D owe za dwadzieścia siedem pięćdziesiąt. Bardzo ładne moim zdaniem. Całkiem duże. Ta cena też w miarę ok. I tutaj już zaczynają się kubeczki świąteczne za trzynaście pięćdziesiąt. Pierwszy rodzaj kubka. I tutaj obok mamy kolejny wzór takich choinek. Również mamy tą samą cenę. Jeszcze mamy do tego miski za siedemnaście pięćdziesiąt. One są wykonane z kamionki.
I tutaj jeszcze mamy takiego skrzata za dwadzieścia pięć złotych. Wcześniej Wam pokazywałam tego renifera. I przejdziemy dalej. I tutaj mamy taką świąteczną mysz za trzydzieści pięć złotych. Ona też, o ile dobrze pamiętam, jest z zeszłego roku. Pod spodem mamy takie papierowe gwiazdy za dwadzieścia pięć złotych. Kolor taki szary, bym powiedziała. Obok kolejna w tej samej cenie. Tu już mamy białą gwiazdę. I tam dalej były pokazane już po rozłożeniu. Tak więc jak przeszłam do końca tej alejki, to znalazłam je już rozłożone, ale tutaj jeszcze Wam pokażę takiego świętego Mikołaja za czterdzieści siedem pięćdziesiąt. I na dole mamy taką dekorację ledową w kształcie choinki za osiemnaście pięćdziesiąt. Tu taki świecznik za dwadzieścia złotych, figurka takiego drzewka za trzydzieści złotych. To drzewko jest wykonane z papieru, też muszę powiedzieć, że dość wysoka cena. I wychodząc właśnie z tej alejki zauważyłam te rozłożone gwiazdy, to teraz Wam je pokażę. Tutaj one wiszą z prawej strony. O, tak mniej więcej wyglądają. Przypominam, koszt dwudziestu pięciu złotych za taką gwiazdę. Teraz poduszki ozdobne. Pierwsza za trzydzieści pięć złotych. Połączenie bawełny i akrylu. Oczywiście ten wzór mamy tylko i wyłącznie z tej jednej strony. Kolejne za trzydzieści złotych. To już są poliestrowe. W kształcie takiej laski. I druga tutaj jest w kształcie takiej choinki. Już troszeczkę mniejsza jest to poduszka. I dalej mamy kolejne świąteczne poduszki za czterdzieści złotych. Tu już jest poduszka bawełniana, taki renifer. Oczywiście z drugiej strony jest gładka. I z boku w kolejnym koszu mamy jeszcze jedną poduszkę. I ona kosztuje czterdzieści pięć złotych. Również ona jest wykonana z bawełny.
Też moim zdaniem bardzo ładnie wygląda. Ona jest w ogóle z takiej nowszej kolekcji. Później Wam pokażę tą kolekcję. Jeszcze mamy takie figurki Mikołajów. Uważam, że na żywo bardzo ładnie wyglądają. I tutaj też mamy promocję. sto dwadzieścia złotych kosztuje tego typu Mikołaj. Znalazłam jeszcze taką dekorację L E D ową, choinka z bombkami, ale niestety tutaj nie było ceny. Podobna dekoracja jest w sklepie Pepco za dwadzieścia pięć złotych. Tutaj prawdopodobnie jest troszeczkę droższa. Kolejne dekoracje, takie renifery siedzące, również moim zdaniem naprawdę bardzo ładnie są wykonane i mają chyba dość wysoką cenę z tego co pamiętam. Zaraz Wam ją tutaj pokażę. czterdzieści złotych. I następny produkt świąteczny jest to poszewka pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. I tutaj jeżeli chodzi o skład, mamy wiskozę i len. trzynaście procent lnu. I cena tej poszewki to tutaj mamy trzydzieści pięć złotych. I tu jest właśnie najnowsza kolekcja Nordic Mood. Ona też moim zdaniem była chyba w zeszłym sezonie. I pierwszy produkt z tej kolekcji, taka dekoracja w kształcie choinki. Zaraz Wam tutaj pokażę cenę, bo mamy z boku za trzydzieści złotych. I poszewka za trzydzieści złotych. Wymiar pięćdziesiąt na pięćdziesiąt centymetrów. Motyw takiej śnieżynki. No tutaj mamy takie zawieszki na choinkę za piętnaście złotych jedno opakowanie. W tym opakowaniu mamy trzy takie zawieszki. I powyżej za dwadzieścia pięć złotych mamy talerz. Średnia wielkość, taki bardziej talerz śniadaniowy. I tam z tyłu mamy kubeczki. I przejdę właśnie z drugiej strony. I jeżeli chodzi właśnie o te kubki, to tutaj nie znalazłam nigdzie ceny. Ta cena to dotyczy zupełnie czegoś innego, tak jak możecie zauważyć. I pod spodem jeszcze mamy taką ozdobną tacę za sześćdziesiąt pięć złotych. I pod spodem była ta poduszka, którą Wam już wcześniej pokazywałam. I teraz pokażę Wam nowości na dziale łazienkowym. Tutaj jest trochę tych nowości.
Od razu spojrzę na ceny produktów. Koszyk za pięćdziesiąt, kosmetyczka za trzydzieści, mamy ręczniki za sześćdziesiąt i za sto dwadzieścia złotych. No i tak wygląda kosmetyczka, bardzo mała. Tutaj mamy ten koszyk, przypominam, pięćdziesiąt złotych. I dalsze produkty. Haczyk szesnaście pięćdziesiąt, taki słoik za trzydzieści, tutaj mam tacę za czterdzieści pięć i taki, taka półeczka za czterdzieści złotych. Tutaj mamy ten metalowy pojemnik. I kolejne nowości. Dozownik dwadzieścia siedem pięćdziesiąt, taka taca za trzynaście pięćdziesiąt i za pięćdziesiąt złotych mamy taką matę łazienkową. One są wykonane z jakiegoś tworzywa sztucznego, ale to tworzywo jest całkiem ciężkie. Nie są to takie typowe produkty wykonane z plastiku. Tak wygląda ten dozownik. No i pod spodem jeszcze ta mata za pięćdziesiąt złotych. Bardzo mięsisty materiał. Kolor też jest troszeczkę chłodniejszy aniżeli tutaj na tym nagraniu. Przypominam, ona kosztuje pięćdziesiąt złotych. Odłożę ją i zaraz przejdę tutaj z boku i pokażę Wam kolejne produkty, które znajdują się na tym stole, na tej ekspozycji. I mamy kolejną taką matę łazienkową. Trochę inny wzór, jaśniejszy kolor. sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt centymetrów, takie ma wymiary. I ta mata kosztuje sześćdziesiąt pięć złotych. I powyżej za dwadzieścia siedem pięćdziesiąt mam jeszcze taki uchwyt na papier toaletowy. To jest napisane, że jest to stojak do W C, ale to jest uchwyt. I jeszcze Wam pokażę na koniec takie ceraty, motywy też świąteczne. I tutaj macie ceny za trzydzieści złotych, za trzydzieści złotych, siedemnaście pięćdziesiąt to jest taka zwykła, typowa cerata za czterdzieści pięć, ale to już był troszeczkę inny wzór. I kolejna też za siedemnaście pięćdziesiąt. Te tutaj są za trzydzieści złotych. One w dotyku właśnie przypominają bardziej jakiś materiał. Zresztą tutaj chyba też możecie zauważyć. Ta już się błyszczy, czyli ma troszeczkę więcej plastiku. I ostatnia, która wygląda w ten sposób. I to by było na tyle w tym przeglądzie, tak więc dziękuję za obejrzenie i zapraszam na kolejne. Pa, pa!